Witam wszystkich bardzo serdecznie w ogłoszeniach parafialnych, czyli w kolejnym audiologu. Oficjalnie powracam na YouTube z nowymi pomysłami na serię i chciałbym powiedzieć coś na temat nowej serii, którą zamierzam zrealizować. Mianowicie gry z mojego dzieciństwa. Będę prezentował różne gry, w które grałem kiedyś i do których najchętniej bym powrócił, albo nie. Będę gadał, jak mi się grało, prezentował, jak to graficznie wyglądało i ogółem wszystko na temat właśnie tych starych gier, w które grałem kiedyś i no po prostu jak, jakie miałem kiedyś wspomnienia. Co mogę powiedzieć na temat tej serii? Właściwie to już się wypowiedziałem. Następną serią będzie oczywiście stare dobre ocenianie w Fineasz Ocenia, gdzie będę oceniał systemy operacyjne, przeglądarki internetowe i wszystko to, co wy zaproponujecie w komentarzach. A prosiłbym, żeby to chociaż były jakieś systemy operacyjne, ponieważ lubię zagłębiać się w takie tematy. Nie ukrywam, że też było ostro podczas kręcenia systemów operacyjnych. Oczywiście mam te filmy zapisane na dysku i mogą mieć trochę gorszą jakość mikrofonu, więc się nie zdziwcie, ale to pliki archiwalne, które udało mi się przez te wakacje nagrać. No, a propos wakacji, to pewnie się dziwicie, czemu powrót akurat teraz. No bo zależało mi po prostu na szybkim powrocie. Tak to wyszło. No, więcej pytań nie zadajcie. Ważne, że powróciłem i znów jestem, by dla was nagrywać filmy. Następną serią będzie polecenie kanałów, a właściwie drugi już oficjalny sezon polecenia kanałów, gdzie dużo się zmieni. Będę oceniał przede wszystkim estetykę kanału, filmy, treść filmów oczywiście, baner i awatar. Jeśli wszystko będzie perfekcyjne, tak jak u mnie, będzie dziesięć punktów. Choć w sumie punktacja jest raczej zbędna.
Oczywiście na jakość nie zwracam uwagi, ponieważ u mnie w polecaniu kanałów jest o tyle dobrze, bo nie zwracam uwagi na jakość zbytnią. I tak w gorszej jakości można oglądać. Co mogę się wypowiedzieć? Jak pewnie moglibyście zauważyć, mam już drugi kanał na Dailymotion. Niestety na tym kanale nie wrzucam jeszcze filmów, ale moglibyście tam zobaczyć, ogarnąć więcej oczywiście w następnym audiologu.
Super snajper.
Może uda mi się coś tam ogarnąć, może będę miał jakiś pomysł, co by tam kręcić. No szczerze, ja bym chciał poradniki tam kręcić, ale to się jeszcze kurde zobaczy, jak to wyjdzie i czy w ogóle będzie sens założenia tego kanału. Następną rzeczą będzie live. Live'a planuję zrobić w środę. W godzinach popołudniowych, gdzieś tak piętnasta szesnasta. Czy live będzie z głosem, czy nie, to się jeszcze zobaczy, zależy oczywiście od warunków. I pewnie spytacie, z czego będzie ten live. Tak długo się zastanawiałem i skoro tamten live z osu był niewypałem, to planuję reaktywować live'a i mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej. A live będzie z osu, w którym będziemy grali w osu. No a to tyle z mojego oficjalnego powrotu. Mam nadzieję, że się spodobało i że cieszycie się w ogóle, że powróciłem na kanał. A co do jakości mikrofonu, to obiecuję, że będzie nieco lepsza jakość, chociaż nie zawsze. Bo jak mówiłem w filmach na temat systemów operacyjnych, a właściwie są chyba cztery takie filmiki, niestety jakość mikrofonu będzie gorsza. No więc to będziecie musieli mi wybaczyć. Ale ogółem jakość powinna być rewelacyjna. A więc nie martwcie się, będzie mnie lepiej słychać, mam przynajmniej taką nadzieję. No i jeśli chodzi o ten cały audiolog, to jak pewnie zauważyliście, mam tutaj obraz z C S G O, żebyście wiedzieli, że też w to gram. Niestety akurat z C S G O nie będzie.
Aczkolwiek chyba będzie zamiennik kiedyś zamiast C S jeden sześć, ponieważ wcześniej wspomniałem, że będzie C S jeden sześć, aczkolwiek C S jeden sześć mi ostatnio nie działa na moim sprzęcie, więc myślę, że C S G O by był bardziej dobrym zamiennikiem na live'ach. A przynajmniej prawdopodobnie. Co mogę jeszcze powiedzieć na temat mojego powrotu? No szczerze to nie mam nic już do powiedzenia, a strona internetowa będzie mieć swoją generalną aktualizację, nie wiadomo jeszcze kiedy, ale możecie zobaczyć już najnowsze posty, tak banalnie nowe, że aż postarałem się w ogóle w te wakacje i myślę, że strona będzie warta uwagi i obiecuję, że aktualizacje będą oczywiście na bieżąco. A niedługo pojawią się pliki archiwalne, które będzie można pobrać. Oczywiście, a planuję to dodać jakoś tak w czasie szkoły, albo nie, dodam pierwszego września właśnie te pliki archiwalne. Na sam początek będą to różne wpadki z nagrań, a potem będę pracował nad czymś nieco grubszym, czyli nad wirusami. Ale co ja będę mówił tutaj o tym, jak to przecież oficjalne ogłoszenie na YouTube. No ale dobra, informacji nigdy za wiele. A więc jeśli się spodobało, wstawcie lajka, jeśli nie, możecie spadać zostawiając serdeczną łapkę w dół. Możecie także zasubskrybować mój kanał, jeśli tego nie zrobiliście, by być na bieżąco z nowymi filmami. Aha, zapomniałem jeszcze wspomnieć, że w filmach antyplusowskich będzie włączone zarabianie, więc nie przeraźcie się, jeśli będą reklamy czy cokolwiek w tym stylu. Warto też wspomnieć, że filmy będą dłuższe. Gdzieś tak planuję z od siedmiu do dziesięciu minut. A więc to by było na tyle na razie.